Witajcie moi drodzy. Dzisiaj pokażę przepis na proste, szybkie, pyszne, pożywne danie, mianowicie jajecznicę z grzybami i z cebulką. O, tu są grzyby zebrane przeze mnie, obgotowane, najlepsze świeże, no ja mam zebrane dzień wcześniej, więc obgotowane. Cebulka, olej, sól, pieprz, patelnia. I oczywiście świeże jajeczka. To są z mojego tutaj chowu kurzego, kury z wolnego wybiegu, naturalna pasza, jajka bio, eko, jakie tam kto chce. Grzyby w pobliskim lesie zebrane przeze mnie też zdrowe, jadalne przede wszystkim. Tu borowiki, kozaki, podgrzybki, inne mniej takie szlachetne, ale też bardzo pyszne. I teraz słuchajcie, to są bzdury, które nam niektórzy piszą, nam niby nawet dietetycy, że grzyby nie mają żadnych wartości odżywczych. Bo mają mnóstwo witamin, mają dużo substancji mineralnych, z których potem organizm buduje właśnie prowitaminy, koenzymy, enzymy. Natomiast nie mają tłuszczu, nie mają cukru, więc są bardzo dietetyczne. Tak? Mają też proteiny, bo przecież z czegoś muszą tworzyć swoje tkanki. Także nie, nie wierzcie w żadne głupoty, które ludzie wypisują, żeby was zniechęcić. Zachęcam do zbierania grzybów, ale zanim zaczniecie zbierać grzyby, to się nauczcie, które są jadalne, które nie. Teraz wracam do przepisu. Grzyby tutaj trzeba drobno pokroić, cebulkę obrać też drobno posiekać, od tego zaczynam. Grzyby są już pokrojone na drobno. No, te malutkie zostały się w całości, cebulka posiekana. Patelnię na ogień. Na patelnię wlewamy oleju niedużo, tyle tylko, żeby się dno zakryło, żeby było na, na czym smażyć. I pierwszą wsypujemy cebulkę. Niech się ona tutaj podsmaży, tak zeszkli, czyli zblanszuje. Jak kto lubi mocno zesmażoną, taką skwarkowatą, proszę bardzo. No ja takiej za bardzo nie lubię. Lubię, jak jest trochę podsmażona, miękka. Drewnianą łyżeczką rozprowadzamy po całości i czekamy kilka minut, aż się podsmaży nam ta cebuleczka.
Cebulka już się trochę podsmażyła, zeszkliła, czyli tam z francuskiego zblanszowała. Paruje pięknie, pachnie wspaniale. Grzybki lądują na patelnię. Grzybki wylądowały. Mieszamy to. Szczypta soli dla smaku. Sól poszła. Odrobina pieprzu, nie za dużo, żeby dało się jeść. Pieprz poszedł, posypany. Teraz to spokojnie sobie smażymy, żeby grzyby się zagrzały. Zwłaszcza jak surowe, no to były obgotowane, także tam długo im nie trzeba. Dosłownie dwie trzy minuty przemieszać to, żeby smak się rozszedł. Soli i pieprzu. Pieprz jest ważny, bo zawiera naturalną L-karnitynę, czyli wspomaga proces trawienia. Jak grzyby mamy podsmażone już z cebulką, podjeżdżają w pobliże jajeczka. Pierwsze pach rozbijam mą zgrabną rączką, otwieram. Poszło. Drugie jajeczko poszło. No łatwiej dwoma rękami, no rękoma, ale nie da się jedną ręką trzymać i kręcić, a drugą rozbijać. Na szczęście ręce mam zdrowe, sprawne. Jedną ręką też mogę i rozbić, i przelać jajko na patelnię. I teraz mieszamy. Mieszamy, ja nie lubię tak, żeby było tak mocno wysmażone, tylko żeby się jajka troszeczkę ścięły. To też jest ważne, bo jak są jajka takie na pół surowe, czy to ugotowane na miękko, czy to smażone, to one mają dodatkowe zalety. Na przykład białko, które nie jest całkowicie ścięte, pomaga nam w redukcji cholesterolu, zwłaszcza tego złego.
Jak jest wygotowane na, na twardo, na wiór, no to już takich właściwości nie ma. Ma tylko właściwości odżywcze. A, a to jest super, bo jajko, tak jak i mleko kurze, kozie, to są produkty całościowe, suplementarne. One mają praktycznie wszystkie potrzebne składniki odżywcze. Tam, tu w przypadku jajko to dla pisklaka, mleko dla cielaka, czy tam jagnięcia. Więc to są bardzo zdrowe tam. A cukru nie ma tam no, za dużo. Także taka jajecznica, i ona już o, tu dochodzi powoli. Za chwilę wyłączam. Mm, pięknie pachnie. Jest to super danie, tam, na, na śniadanie, na rozruch. Kromeczka chleba, bułeczka. Do tego może być jasne, lepsze, ciemne. Tak samo na kolację po całym dniu ciężkim, żeby sobie podjeść, potem film obejrzeć, mecz, koncert, czy jakiś inny ciekawy program. Rewelacyjne danie. Proste, łatwe. Pokazuję tak po prostu z ciekawości. No może ktoś nie robi, może ktoś nie lubi z grzybami. To zachęcam, zachęcam. Tylko uważajcie, uważajcie, bo to, co tam się wydarzyło z tymi dziećmi Afgańczykami, to mnie przeraziło. Trójka dzieci się zatruła. I to dzieci Afgańczyków, których sprowadziliśmy z Kabulu, współpracowników naszych tam służb, które były, tak? Dziewczynka siedemnastoletnia, no to to wyjdzie z tego. Zatruły się muchomorem sromotnikowym. Natomiast dwóch chłopców sześć i pięć lat, jednemu załatwili przeszczep wątroby, no ale ten najmłodszy mózg w stanie śmierci klinicznej, no ciężka sprawa. Naprawdę uważajcie, co zbieracie, uczcie się tych grzybów. A tu jeszcze takie pytanie, pytanie do naszych rządzących. Panie prezesie Kaczyński, panie premierze Morawiecki, panie ministrze Kamiński. Ciekawe, czy wy byście przeżyli za stawkę dzienną dziewięć złotych, tak, na całodobowe wyżywienie. Weźcie się, zlitujcie ludzie, niby jesteście mądrzy, niby rządzicie. Ja tam nawet was wspieram w różnych sprawach, przy głosowaniach, no bo po drugiej stronie to tam w ogóle pustkę. Pustkę widzę w, w, w pomysłach na kraj i w ogóle na rządzenie. Wy coś próbujecie, ale też, no, no, no ludzie kochani, za dziewięć złotych. Ciekawe, czy, czy, czy byście przeżyli za dziewięć złotych. No. Już pomijam, gdzie rodzice tych dzieci były. Gdzie byli pracownicy, żeby nam mogli nazbierać. I ludzie kochani, uważajcie naprawdę. Są trzy grzyby u nas w Polsce, przede wszystkim muchomor sromotnikowy. On najwięcej ma ofiar śmiertelnych. Muchomor cytrynowy, ten żółciutki z nim spokrewniony. I czernidlak, który teraz już się po, po pojawił, taki podobny do kani, ale czerniejący od dołu. Jego jak się więcej zje, też śmiertelne żniwo zbiera. No, to tak, tak, bo mnie ta sprawa zbulwersowała, że, że jak można ludzi sprowadzić do Polski i, ich, i potem pozwolić, żeby się tutaj otruli grzybami. Ale to nic. Polecam, polecam jajeczniczkę, zaraz będę sobie ją konsumował. Jak skonsumuję filmik, wrzucam do sieci. Dzięki za oglądanie, pozdrawiam was wszystkich, trzymajcie się ciepło i uważajcie na siebie, cześć.